Siemaneczko, jestem Iwo, jak widać byłem się obrać i obciąć za hajs YouTube'a. Wiem, że wyglądam teraz jak top model świata, ale bez gratulacji, bo się poryczę. Dobra, to już jest czwarty odcinek z tej serii i więc chodźmy pomóc jakiemuś zjebowi. Pa, pa Power Siencher. Siema zjebie, elo elo człowieko z notelli, co ty robisz? Szukasz miłości? Spieprzaj cząsienie. Przeczytałem w internecie, że co dwunasty obywatel Nibylandii ma na swoim podwórku skarb piratów, więc sobie pomyślałem, że może ja powiem ci zjebie, walnij się łopatą i idź napić się Actimelka. Spoko Maroko zjebie. A tak serio, wiesz, że przeczytałem na stronie w w w kropka twoje urodziny kropka p l, że mam jutro urodziny. O cholera, chyba będę poetą, dlatego pojechałem do Biedronki po żarcie, a tam surprise motherfucker nie ma nic. Podobno jakiś koleś wziął całe żarcie do swojego domu, bo kaptorki likwidują Biedronkę. Dlatego zabawimy się w ninja i okradniemy moto, więc minuję swoje poleśnicze i jedziemy Batmobilem. Dobra murzynie, jak zawsze, lista przebojów.
Ty może nie wchodź, ja stoję na czatach, pamiętaj sici wszystkie pudełka z Biedronki. Koźwa wyglądam jak Rey Mysterio, albo jak totalny zjeb, kradnący pudełka z Biedronki dla jakiegoś czarnego pirata. Teraz to dopiero czuję wielki gorycz w duszy. Dobra, podłączę się słuchawki do telefonu stacjonarnego, żeby słuchać się muzyki, więc czas być jak nięcia. Pierwsza paczka zjebie, masz to pierogi, kiszone ogórki w sosie balsamicznych z ananasów i sok z buraków. Droga paczka, mój nos czuje gołąbki z trosia, w kojącym sosie na bazie aromatos kolendry z domieszką cytryny oraz jakieś warzywka, chyba jabłko.
Zjebie trzecia paczka, czuję same przysmaki, palone na sianie ślimaki z białą czekoladą z odrobiną aktimelka, murzynek, o o sorry zjebie i cztery litry ciocić oj. Po czterech godzinach przejścia dziesięciu metrów wreszcie dotarłem, to ostatnie pudełko skrywa w sobie, łot, twoją starą, co, żartuję zjebie, są tam same ciopa ciopsy i lejsi. Siczej, po mojej refleksji, chyba zamówię każdemu Happy Meala, a spieprzaj na kaktosa zjebie. Dobra widzowie, mimo że ten zielony zjeb zrobił mnie w balona, to dzięki, że oglądaliście. Jeśli chcecie więcej przygód Siczeja czy Jąsiona, to łapkojcie, a na pewno będzie ich mega dużo, no to siemaneczko.